Cześć, witam Cię serdecznie. Ja mam na imię Kasia, jestem autorką bloga Trening na bosaka i dzisiaj w związku z naszą małą serią z przyrządami mam tutaj ze sobą rolkę. Yy, I rolka jest naprawdę bardzo fajna, ja ją bardzo lubię, często ją używam. Yy, to jest dla mnie taki przyrząd bardzo wielofunkcyjny, yy, co wynagradza jego dosyć spore gabaryty. Znaczy spore, no nie, nie jest może ogromna, ale na pewno trochę miejsca zajmuje, no i nie da się jej za bardzo złożyć ani jakoś y, zmniejszyć. Mm, ale ja bardzo często z niej korzystam, szczególnie w takie dni, kiedy y, czuję, że jest troszeczkę za dużo napięcia, to wtedy fajnie się można na niej pomasować, rozluźnić, poleżeć i naprawdę działa cuda. A dodatkowo można też na niej fajnie poćwiczyć, co zaraz zrobimy. A jeżeli nie masz rolki, to możesz wykonywać te ćwiczenia razem ze mną po prostu bez rolki, a być może po obejrzeniu tego treningu się skusisz, żeby taką rolkę też w domu mieć i, i na niej ćwiczyć i sobie po prostu od czasu do czasu samemu pomóc. Dobra, to zaczynamy. Położymy się na rolce w ten sposób, tak żeby cały kręgosłup razem z głową był podparty, czyli od y, kości ogonowej gdzieś tam aż do tyłu głowy cały kręgosłup jest na rolce. Można sobie się na nią jakoś wtoczyć, wsunąć. Tutaj technika wejścia na rolkę jest zupełnie, mm, znaczy nie jest zupełnie dowolna taka, ale z tego względu, że ja jestem tutaj, a ty jesteś tam, mm, to zrób po prostu to w taki sposób, by to było bezpieczne. Czyli ja się układam na rolce. Mam cały kręgosłup podparty, tak jak widzisz, moja głowa nigdzie nie zwisa, nie znajduje się z boku, ani nie wiem, w jakiejś innej lokalizacji. Ustawiam sobie stopy na szerokość bioder. Miednicę sobie ustawiam tak, żeby kolce biodrowe były na tym samym poziomie, pomimo tego, że rolka jest przyrządem niestabilnym, czyli ja cały czas e, na niej gdzieś tam balansuję, znaczy teraz robię to specjalnie oczywiście. Kręgosłup jest neutralny, czyli odcinek lędźwiowy jest delikatnie nad matą. Zamykam sobie żebra z przodu, wyciągam ręce do sufitu, z wdechem otwórz ręce do boku, łokcie są miękkie, delikatnie ugięte i z wydechem wróć nad klatkę piersiową. Otwórz i wróć nad klatkę. Wdech nosem. Poczuj, jak otwiera się Twoja klatka piersiowa i z wydechem wróć. Otwórz i wróć. W górze weź wdech, z wydechem opuść ręce nad głowę, ale pilnuj, żeby nie przeginać kręgosłupa, tylko cały czas trzymasz wszystko stabilnie. Zatocz koło, wróć nad barki. Przenieś ręce nad głowę, zatocz koło i wróć nad barki. Cały czas oddychaj swobodnie, w swoim tempie. Wdech bierz nosem, wydech ustami.
Talia zwężona. A teraz jedną rękę przenieś nad głowę, drugą do boku. Jeżeli jesteś na rolce, to um, ważne w tym ćwiczeniu jest to, żeby cały czas być mniej więcej w tym samym miejscu, czyli nie przesuwam się razem z ruchem rąk to do jednej, to do drugiej strony i nie łapię balansu ręką, tylko cały czas moje centrum trzyma mnie stabilnie w jednym miejscu. Ok, jeszcze po razie otwórz i wróć. Otwórz. Także zadanie na koordynację, bardzo fajne dla układu nerwowego. I teraz otwieramy sobie ręce do boku, grzbiety dłoni są ustawione do podłogi. Weź wdech i z wydechem przesuń łokcie w stronę rolki. Wdech i z wydechem przesuń. Bardzo fajne ćwiczenie na otwieranie klatki piersiowej. Um, dla wszystkich tych, którzy dużo siedzą, dużo się garbią, dużo pracują przed komputerem, e, dużo prowadzą samochód, dużo noszą dzieci i tak ta lista mogłaby jeszcze sobie mm, trwać i trwać. Także bardzo fajne. I ręce ułóż wzdłuż ciała. Weź wdech, stabilna miednica cały czas i z wydechem unieś prawe kolano, unieś najpierw piętę, poczuj, gdzie jesteś na rolce, unieś prawe kolano nad prawe biodro. Cały czas jestem neutralna, tak? Czyli nie przeginam się gdzieś tam, nie, nie kompensuję sobie i z wydechem odłóż. Wydech, unieś lewe kolano nad lewe biodro. Tutaj nam trochę te ręce pomagają. Wdech, opuść. Wydech, unieś prawą piętę, prawe kolano nad prawe biodro. Cały czas talia jest zwężona, żebra są zamknięte i wydech. Wdech. Kolano tylko nad biodro, miednica stabilnie cały czas. Unieś prawą, dodaj lewą nogę, cały czas talia zwężona. I teraz z wdechem idziemy sobie od góry. Opuść prawy palec duży w stronę maty i unieś. Pilnuj, żeby nie przeginać mm, odcinka lędźwiowego i wróć. Wdech, opuść i wydech, wróć. Opuść, wdech, wydech, wróć. Jeżeli nie leżysz na rolce, prawdopodobnie wydaje ci się, że to jest um, super łatwe, a tak nie jest. Tak? Bo cały czas trzeba łapać i balans na rolce, i pilnować ustawienia kręgosłupa, ustawienia miednicy, także jest tutaj na serio dużo roboty. Wdech, opuść i wydech, góra. Ostatni raz lewa noga, opuść, wdech i wydech, góra. Odstawiamy sobie stopy jedna po drugiej. Teraz unios- uniosę ręce nad barki. Uniosę powoli prawą piętę, najpierw unieś. Postaraj się poczuć, gdzie jesteś na rolce. Oderwać paluch i unieść kolano nad biodro. Wdech, opuść. I wydech. Unieś piętę.
Jak widzisz, nie jest to wcale takie łatwe. Wydech, powrót na matę. I wydech. Zamknięte żebra, kontrola jest w centrum, unieś piętę. Jeżeli robisz to pierwszy raz i zdarzy ci się spaść z rolki, to się absolutnie nie przejmuj. To się zdarza. Unieś kolano. Wdech, opuść. Unieś. Góra. Wszystko powinno się odbywać z kontrolą, bez y, szarpanych ruchów, bez y, tąpnięć o matę. I wystarczy. Ręce wzdłuż tułowia, opuść, weź wdech i z wydechem przechyl miednicę. Teraz przyklej odcinek lędźwiowy do, mat, do maty, do rolki. Mamy rolkę dzisiaj. Jesteśmy na rolce. Wciągnij ogon, krąg po kręgu, wyjdź do góry. W górze wdech i z wydechem krąg po kręgu. Wciągaj mocno ogon między pośladki, wydłużaj odcinek lędźwiowy, wróć kością krzyżową na matę. Wdech i z wydechem. Przechyl na siebie miednicę, wciągnij ogon i wychodzimy do góry. W górze weź wdech i z wydechem krąg po kręgu, wróć na matę. Wdech, wydech, przechyl na siebie miednicę, wciągnij ogon. Most na rolce jest wyzwaniem, tak? Jest troszeczkę trudniejszy niż e, most na macie. Miednica jest wyżej, więc e, też ten ruch jest po prostu trudniejszy do e, wykonania. Stopy są niżej. I ostatni raz. Przechyl miednicę, wciągnij ogon, poczuj, jak twój kręgosłup się porusza krąg po kręgu. Całe stopy stoją na macie. I krąg po kręgu wróć sobie do leżenia na rolce. Teraz zejdziemy z rolki. Jak to możesz zrobić? Po prostu możemy się zsunąć na bok, odsunąć rolkę. To jest taki chyba najbezpieczniejszy sposób, żeby zejść z rolki. I przejdziemy sobie do klęku podpartego, ale nie do takiego zwykłego klęku podpartego, tylko umieścimy rolkę pod kolanami. Kolka, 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 rolka. <laughs> Rolka będzie pod kolanami, dłonie umieść pod klatką piersiową. I teraz tak, odpychaj. Tu są takie same zasady jak przy innych podporach. Kolana powinny być pod biodrami. Są pod biodrami? Chyba są. Dłonie pod barkami. Odpychaj się od mat, od podłogi. Weź wdech i z wydechem unieś na razie samą prawą rękę i postaraj się nie uciekać nigdzie miednicą. Wróć na matę. Weź wdech i z wydechem lewa ręka. Wydech, unieś prawą i wróć. Cały czas centrum jest oczywiście aktywne, brzuch delikatnie podciągam, zwężam talię, kręgosłup jest neutralny, nie jest przygięty. Hmm, to było takie małe przygotowanie, a teraz spróbujemy nogi. I teraz wyciągam jedną nogę tył, miednica zostaje cały czas stabilnie, kolce biodrowe patrzą, patrzą do rolki i wracam kolanem na rolkę. Wdech i z wydechem wyciągam drugą nogę.
I wróć. Zrobimy sobie jeszcze po razie, tak samo jak ręce, a później połączymy te dwa elementy. Miednica stabilnie patrzy do rolki, brzuch jest aktywny, zwężam talię, zamykam żebra z przodu. Wdech, teraz z wydechem próbuję połączyć ręka, noga, wyciągam, wydłużam. Jesteśmy na rolce, rolka jest niestabilna, więc wcale to nie jest takie łatwe i wracam. Hmm? Wdech i wydech. Druga strona, unoszę przeciwległa ręka, przeciwległa noga. Odpycham się od maty, rosnę w obręczy barkowej i wracam. Ym, raczej nie polecałabym robienia szybko, tylko naprawdę skupienia się na tym, co akurat się dzieje, tym, że trzeba gdzieś tam łapać, ym, rolkę, że stabilizować trzeba miednicę i wróć. Wdech i wydech. I wdech, wróć. Tak, czyli tutaj już, um, spieszenie się nie do końca ma sens. Wydech. Rozciągnij, wydłuż się niedaleko ręką, nogą i wróć sobie na rolkę. I ostatni raz rozciągnij przeciwległa ręka, przeciwległa noga. Odpychaj się od maty, rośnij w obręczy barkowej. Tutaj palce też dosyć dużo pomagają. Wróć na rolkę. I teraz przesuniemy sobie rolkę pod, ym, tutaj na to połączenie pomiędzy stopą a podudziem. Już gdzieś tam pod, pod, gdzieś na tej linii, na której jest kostka. Dłonie są pod barkami, wydłuż kręgosłup, brzuch jest aktywny. Weź wdech i z wydechem unieś kolana nad matę. Wdech, wróć. Wydech, unieś. I wdech, wróć. Wydech. Cały czas wydłużaj też kręgosłup. I wróć. Wydech, góra. Mam nadzieję, że masz rolkę w domu. Wydech, góra. Zwężaj talię. Cały czas świadomie w tym ruchu odpychaj się od maty. I ostatni raz. Podciągnij kolana do góry i zrobimy ruch kolanami w stronę klatki piersiowej. Kręgosłup, zauważ, jest cały czas stabilny. Wydech. Zrobimy to tylko pięć razy. Cztery i pięć. Odstawiamy kolana. Teraz rolkę sobie przeniosę do przodu. Zrobimy podpór na rolce. Dłonie ustawiam na rolce. Odpycham się od rolki. Wyciągam prawą, lewą nogę w tył albo na odwrót. Wydłużam kręgosłup. Podciągam brzuch. I teraz podnoszę jedną nogę góra, opuść dół. Wydłużaj cały czas kręgosłup i dół. Wyciągaj się przez szczyt głowy. Miednica jest stabilna. Ostatni raz.
I wystarczy. Odstawiamy kolana. I teraz pośladki zostaną sobie w górze, a ja dłońmi odjadę w przód i otworzę klatkę piersiową w stronę maty. To jest na serio też super. Otwarcie klatki, wdech. I z wydechem wciągam ogon, wędruję sobie do takiego ala kociego grzbietu na rolce. Wdech. Tylko że jesteśmy w ruchu. Wdech otwieram i wydech w ruchu na rolce. Wciągam ogon, mobilizuję. Wdech otwieram i wydech. Wciągam ogon. Staram się w tym odcinku lędźwiowym też pracować. I wydech. Okej, krąg po kręgu sobie wracamy. I przejdziemy jeszcze na chwilę do leżenia na brzuchu. Zrobimy jeszcze jedno ćwiczenie. Ułóż rolkę przed sobą i ustaw rolkę tak, żeby, ustaw ręce na rolce tak, żeby kciuki sięgały do sufitu. Brzuch jest aktywny, nie jest luźno w macie, jest aktywny, czyli ja cały czas zwężam talię, cały czas się tutaj mobilizuję. Mhm. Głowa, czoło, czoło jest nad matą, głowa jest nad matą, wyciągam się przez szczyt głowy, wdech i z wydechem przesuwam łopatki po plecach w dół. Wdech, odsuń i wydech. Wydech. Teraz weź wdech i z wydechem pociągnij do siebie rolkę. Zacznij unosić czoło, wzrok, nos. Brzuch jest cały czas aktywny, pośladek jest napięty i wracamy sobie w dół. I wydech. Przyciągamy do siebie rolkę, czoło, wzrok, nos, wędrujemy góra. Łopatki daleko od uszu, żeby nie było czegoś takiego. Ani to nie wygląda, ani nie jest fajne. Wdech i wydech. Przyciągnij do siebie rolkę, unieś czoło, wzrok, nos, otwórz klatkę, wydłuż dolne plecy, napnij pośladek, wróć dół. Opuść, oprzyj dłonie przy klatce piersiowej, zadrzyj palce stóp, mocny brzuch, z wydechem unieś się do klęku i możesz tutaj na chwilę sobie zostać albo w pozycji dziecka, um, albo patrzeć na mnie. E, I bardzo Ci dziękuję za dzisiejszy trening. E, jeżeli robiłeś, rob-, robiłaś trening z rolką, to, e, na pewno poczułaś, o co chodzi. A jeżeli trening był bez rolki, no to na pewno był troszeczkę mniejszym wyzwaniem. E, I widzimy się już niedługo w kolejnych filmikach sprzętowych i nie tylko. Do zobaczenia!